Hej, hej, hej ludzie, to ja sobie dzisiaj włączałem wszystko z, z paska. To, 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 to nawet. Pierwsze to. Klawiatura dotykowa znikła. Przycisk Windows Link znikło. Kontakty pan znikło. Pan znikło. Cortana znikła. Teraz zainteresowania wyłącz. No, znikło. Pokaż pole wyszukiwania nie. Wyłącz. Pokaż wyniki wyszukiwania nie. Jeszcze tu. To to. No, ustawienia. Automatycznie uruchamiaj zaloguj się.
Jak on kile robi w ogóle?
Dziękuję, pa, pa.